Aby łatwo porównać kąty, wprowadza się ich miarę nazywaną rozwartością. W tym celu ustala się kąt jednostkowy i bada, ile razy kąt
Dole poniedziałek.
Ty, a jak się wczoraj skończyło, co?
jednostkowy mieści się w danym kącie.
Byś kurwa wiedział, jakbyś nie zezgonował już o 10.
Liczba jest miarą danego Powszechnie używaną
A skąd ja mogłem wiedzieć, że moi rodzice się dowiedzą o imprezie, no?
No, w sumie tak.
miarą jest miara stopniowa.
Ty, ale że im się chciało tak na przyczajce za blokiem kurwa stać.
Wszystko jasne jest. O kątach, które mają te same miary, będziemy mówić
Ale był numer, jak rodzice Ksawerego wpadli, nie?
Ostro.
krótko. Są to kąty równe.
A ty co tak uciekłaś szybko?
Jak ojciec gapił mi się na cycki.
Jeśli... Cicho!
Ty, ale powiem ci, że jakby to mój stary tak wpadł na imprezę, to by nas wszystkich rozpierdolił.
Jeśli kąt alfa ma miarę większą niż kąt beta, to powiemy krócej.
No, to by było.
Kąt alfa jest większy od kąta beta.
Bo przecież ci moi rodzice to nie mogą normalnie jak rodzice.
Czy wszystko jest jasne?
Rodzicielstwo jest mainstreamowe. Rozumiesz, mainstreamowe.
Stary, oni są bardziej hipsterscy niż ty.
A ty myślisz, że dlaczego ja tak wymiękłem wcześniej?
Dobrze, idziemy dalej. Teraz cokolwiek napiszę.
Jakby twój tatuś postanowił przy wszystkich twoich znajomych odtańczyć choreografię teledysku Lady Gagi, to też byś zapadł w sen.
Teraz zadanie. W trójkącie prostokątnym przeciwprostokątna ma długość
Choćby wieczny.
Ale wiesz co, właściwie to po raz pierwszy mi się to podobało.
10 cm, a krótsza przyprostokątna ma 6 cm.
Taki dojrzały mężczyzna, inteligentny.
Wyznacz długości odcinków, na jakie podzieliła dłuższą
A jak on tańczył. A tobie co?
A ty myślisz, że kto podpierdolił rodzicom o imprezie?
przyprostokątną symetralna przeciwprostokątna. Koza, zachowuj się!
Ja się tu staram, żeby nikomu za dobrze nie było, a te romanse urządzam.
Oblicz promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym od przyprostokątnych mających długość 15 i 20 cm.
No ale uciekłem przecież. To wbrew moim wartościom. Żonaty facet. Trzeba było zabić to uczucie.
W tym celu ustala się kąt jednostkowy i bada, ile razy...
I jak zwykle. Sama do domu wracała.
Pati, koza, natychmiast spokój!
Ty no chujowo masz na chacie. Ale człeniu, co ja tam wczoraj musiałem ogarniać.
Otrzymana liczba jest miarą danego kąta.
A co ci zrobili?
Powszechnie używaną miarą jest miara stopniowa.
O co? Ty se kurwa poszłeś w kimę, Pati mi gdzieś spierdoliła, koza zezgoniła w kącie.
Wszystko jasne jest?
A twoi starzy zaczęli mi polewać te kurwa jakieś kolorowe, zielone gówna.
Klasa rozumie? Dobrze, idziemy dalej.
I mówi, że jak coś, to bez problemu mogę zostać u ciebie na noc, że przed nimi nie musimy się kitrać.
O kątach, które mają...
Cicho.
Ostatnia ławka, zaraz was poprzesadzam. Ksawery, Seba.
Ty chyba nie powiedziałeś im, że ja nie jestem gejem.
O kątach, które mają te same miary, będziemy mówić krótko.
Nie kurwa. Powiedziałem, że muszę odstawić koleżankę, bo zezgoniła.
Są to kąty równe. Jeśli kąt alfa ma miarę większą niż kąt beta, to powiemy
Ty, ale jak kurwa piśniesz komuś, że udawałem dla ciebie pedała, to na KS tańczę, przysięgam, zapierdolę.
No światowid.
krótko. Kąt alfa jest większy od kąta beta.
No. I tego, i browarka mam u ciebie, nie?
Czy wszystko jest jasne?
Albo nie, te zielone, te mojito to kurwa spoko, dobre.
Posmakowało.
No.
Idziemy dalej. Teraz na jutro zrobicie zadania pierwsze, siódme i ósme ze strony 60 oraz zadanie dziewiąte ze strony 80.
A najbardziej przejebane, że w końcu odstawiłem tę kozę. I paszczur jest. Ale kurwa tak sobie pomyślałem, że kijem przez szmatę, torba na twarz i pchasz, nie?
Proszę o ciszę!
Koza ty mendo, konfidencie ty psialuchu.
Natychmiast ma być cisza!
Nie podsłuchuj.
Koza, uspokój się!